Cześć, witam Was ponownie z mojego scrap roomu. Dzisiaj kolejny odcinek z serii nie tylko dla początkujących. Dzisiaj będziemy mówić o materiałach, z których wykonujemy swoje albumy i swoje prace. Zacznę od tego, z czego najczęściej wykonujemy swoje okładki. Otóż yy, ja, pamiętajcie, że to, co widzicie w tym filmie i słyszycie, to są tak naprawdę moje doświadczenia i większość to są moje prace, natomiast będę tu się posiłkowała też pracami moich koleżanek. Yy, więc jeżeli chodzi o mnie, to najczęściej yy, okładki robię z jakiejś tektury. To akurat jest tektura z odzysku, ale tekturę kupowałam swego czasu na Allegro. Możecie zamiast tektury używać birmaty, którą dostaniecie też w sklepach skrapowych. Ona jest troszkę bardziej, jest taka bardziej miękka niż tektura. Natomiast z tego co wiem, birmata jest raczej w jednym rozmiarze. Natomiast tekturę możecie kupić w różnych grubościach, może być to pół milimetra, milimetr, dwa. Ja najczęściej używam milimetrowej tektury, natomiast tak jak mówię, tutaj mam akurat taką, którą mam po prostu od koleżanki, bo gdzieś tam z odzysku mi się udało, jej się udało zdobyć. Także to są najczęściej, z tego najczęściej budujemy nasze okładki. Jeśli mówimy o wnętrzu naszego albumu, czyli naszej bazy, o tym, z czego robimy system bindowania, strony, później będę mówić jeszcze o tych flapkach, klapkach i tak dalej, ale to już w oddzielnym filmie, to najczęściej używamy e, głównie trzech kolorów, ale, ale w zasadzie wszystkich <laughs> kolorów możliwych. Każdy z nas zapatruje się w te rzeczy gdzie indziej. Ja akurat e, robię zakupy, na przykład ten papier kraftowy kupowałam na Allegro. Pamiętajcie też, że one są często mm, też dwustronne, że ta strona jedna jest troszkę innego koloru niż druga. Tutaj ten mój jest dość podobny z dwóch stron, natomiast zdarzają się takie papiery, gdzie z jednej strony macie taki brąz, a z drugiej taki naprawdę bardzo szary, więc na to zwróćcie uwagę. Kupujemy papiery właśnie czarne, kupujemy białe. To są te akurat, które ja mam, to są papiery, które Wam podlinkuję tutaj pod filmem. Ja je kupuję w sklepie Paper Concept i w zasadzie większość moich koleżanek chyba też kupuje tam. Natomiast też pewnie dostaniecie w innych sklepach skrapowych i pewnie też na Allegro. Natomiast tak jak mówię, no ja kupuję akurat tam. Głównie chodzi też o papier czarny, który często jest tak robiony, że jak przekroicie papier, to ma brzeg biały, a on chodzi o to, żeby był cały czarny. E, to są właśnie takie chyba barwione w masie, o ile się dobrze nie mylę. O ile się nie mylę. Więc to Wam podlinkuję pod spodem, ale to są zwykłe, to znaczy nie są zwykłe techniczne, bo z technicznego też uż-, korzystam.
I na przykład tutaj Wam pokażę, czarny techniczny mam, ale duży, bo czasem używam rozmiaru A trzy, czasem A cztery. Tutaj mam akurat rozmiar A trzy, to jest blok techniczny. Ważna jest gramatura, o której za chwileczkę powiem. Natomiast generalnie możecie kupić to w blokach albo na sztuki i na przykład ten mam właśnie kupiony w blokach. Ja go kupuję w zwykłym sklepie papierniczym, który jest u mnie w mieście, ale nie, nie mówię, bo czasem muszę po prostu poprosić, żeby mi ją sprowadzili, bo on często się nie sprzedaje, więc też nie wszędzie go dostaniecie. Natomiast tego typu to wygląda trochę jak techniczny, ale ma troszeczkę inną, można powiedzieć, fakturę, jest ciut inny i ciut inny kolor ma, bo techniczny papier ym, może mieć troszeczkę inny odcień tej bieli. Tutaj mam na przykład papier, tutaj nie wiem, czy to będzie widać na tym, tutaj to porównanie na filmie, pewnie nie. On jest taki bardziej, nie wiem jak to nazwać nawet, wpadający w róż, ja nie wiem nawet jak to powiedzieć, no w każdym razie to będziecie widzieli na żywo. To jest techniczny, ale już mniejszej gramatury. I teraz o tej gramaturze dosłownie trzy słowa. Słuchajcie, z gramaturą też jest tak. Gramatura, co to jest w ogóle gramatura? To chodzi o grubość papieru. Jedne papiery macie takie sztywne, inne macie bardziej miękkie. I teraz jeżeli chodzi o gramaturę papieru, który my używamy w, scrap, w scrapbookingu, to tak naprawdę jest wszystko kwestia też gustów i co skraperka, to inna gramatura. Ja najczęściej, jeżeli okładam okładkę, bo okładki okładamy też papierem, to okładam gramaturą około sto siedemdziesiąt. To jest taki papier bardziej właśnie miękki, bardziej elastyczny, on się lepiej zagina, jest taki miękki i wiadomo, że okładkę jak robimy, to ją musimy też obłożyć. My obkładamy tą okładkę na przykład tekturową papierem, więc on musi być troszkę bardziej, trochę mniej sztywny. Natomiast jeżeli chodzi o gramaturę później wewnątrz, kiedy robimy na przykład system bindowania lub kiedy robimy same karty, to znowu jest wszystko kwestia preferencji. Ja najczęściej używam papieru dwieście pięćdziesiąt do robienia e, różnego rodzaju grzbietów. To są właśnie takie papiery, które tutaj mam przy sobie. E, natomiast karty, w zależności od tego, czy używam, jaki papier na to będę naklejać, bo wiadomo, to jest nasza baza, a my ją później przykrywamy papierem skrapowym, o której za chwileczkę powiem. Więc ten papier skrapowy też ma swoją gramaturę. Niektóre mają sto siedemdziesiąt, niektóre mają dwieście pięćdziesiąt, dwieście dwadzieścia różnie, więc też musicie wiedzieć mniej więcej, jaką gramaturę będziecie używać, bo jeżeli ja wiem, że będę używać bardzo grubego papieru z danej kolekcji, na przykład dwieście pięćdziesiąt czy dwieście dwadzieścia, czy sto dziewięćdziesiąt, one są sztywniejsze, takie wiecie, twardsze, to wtedy mogę sobie pozwolić na to, żeby użyć bardziej, em, mniejszej gramatury na bazę, czyli wtedy mogę na przykład sto dziewięćdziesiąt spróbować użyć, czy dwieście, nie wiem, dziesięć. E, rozumiecie, po prostu dopa-, dopasowujecie, bo i tak go okleję później kolejnym papierem, który też jest gruby. Ale jak będę używała na przykład delikatnego papieru o, o takiej gramaturze sto siedemdziesiąt gram, no to wtedy sobie tą okładkę robię, tą, tą bazę robię sztywniejszą, na przykład właśnie dwieście pięćdziesiąt.
Ale tak jak mówię, dwieście dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt to są nieduże różnice, czy dwieście dziesięć to już troszkę między dwieście pięćdziesiąt a dwieście dziesięć już odczuwalna różnica, ale generalnie w albumie ta baza y, aż tak tego nie odczujecie. Y, Chodzi też o to, żeby to potem wiedzieć, do czego użyjecie, bo jeżeli będziecie używać dużo ażurowych, na przykład tu Wam pokażę na albumie, który dostałam kiedyś od mojej skrapciułki Asi, to tu na przykład ona używa, zobaczcie, takich, takich wykrojników. I na przykład używając takich wykrojników nie możecie użyć papieru sto siedemdziesiąt, dlatego że ta kieszeń byłaby wtedy bardzo miękka, taka, by się to wszystko wyginało, a tu naprawdę trzeba, trzeba by było dużo siły, żeby tą wygiąć. Więc jestem prawie przekonana, że to będzie dwieście pięćdziesiąt, jak nie trzysta. Także musicie też wiedzieć, do czego później będziecie tego, co będziecie w tym, w tym albumie tworzyć i jakie będziecie tworzyć elementy. Na przykład, jeżeli wycinacie jakiś element znowu z papieru, to my chcemy, żeby to było sztywne, więc to też musi być grubszy, czyli ta dwieście pięćdziesiąt. Tak, jeżeli chodzi o gramaturę. Jeżeli, kochani, macie jakiekolwiek pytania, jeżeli to wszystko, co ja mówię, jest dla Was dalej niejasne, jest miejsce na komentowanie. Pytajcie, ja na wszystko naprawdę odpowiem. Być może nie od razu, nie w ciągu następnego dnia, <laughs> ale na pewno w ciągu następnego tygodnia, maks dwóch, odpowiedź się pojawi. Jeżeli coś jest mega ważne i potrzebujecie mieć odpowiedź na już, to po prostu piszcie do mnie na Messengera, na Scrapkate, na stronę, czy na Kasia Grusza, czy w ko-, po prostu gdzieś tam w moich grupach inspiracyjnych. Po prostu pytajcie w innych miejscach, bo tak jak mówię, komentarze na YouTubie, no nie jestem codziennie i regularnie nie, nie odpisuję, więc jak coś ważnego, to po prostu mówcie. Także to by było na tyle, jeżeli chodzi o y, bazę. Oczywiście bazy albumów nie muszą być stworzone z papieru, mogą być stworzone z, stworzone z różnych elementów, czy z odzysku, czy takich jak ja mam tu w tej chwili. Mamy koperty, mamy torebki papierowe różnej wielkości. Tu jest malutka torebka papierowa, tu już jest większa. Tutaj mamy koperty i znowu tych albumów tego typu jest naprawdę bardzo dużo. Ja już ten album wcześniej pokazywałam. To jest właśnie przykład albumu, który ja zrobiłam z torebek, z takich torebek papierowych, które, o, ten jest akurat sztywniejsza, wąska, czyli to jest tego typu torebka papierowa, ale troszkę grubsza niż to. To też kupuję y, zwykle na Allegro. Czasem pojawiają się w sklepach normalnych, takich, wiecie, do których chodzicie po zakupy. Ta torebka akurat z tego albumu to jest ta torebka z takim spodem, z takim, wiecie, większym, tak jakby stojąca, tak? Bo to są takie płaskie, one nie mają e, tutaj możliwości tego, o, jest tylko skończony tak jak tutaj, nie, nie rozkłada się. Tutaj akurat była taka torebka rozkładająca się, ale <laughs> rozkładająca, <laughs> jakby była już taka stara. Ale tych torebek możecie użyć naprawdę wielu. Tak samo jeżeli chodzi o bazy z kopert, tych filmów na YouTubie oczywiście znajdziecie bardzo, bardzo dużo. Ja Wam tutaj może podlinkuję jeden, jeżeli nie na filmie, to w komentarzu, w opisie pod spodem, więc to też jest często coś, z czego korzystamy. Ja tu na przykład mam swój album, który robiłam jeszcze w, w zeszłym roku. I tutaj zobaczcie, okładka. Tu okładka jest zrobiona z, bar-, z takiej tak naprawdę, to jest papier techniczny. Zwykły papier techniczny, też dwieście dwadzieścia dwieście pięćdziesiąt. Ja go jeszcze okleiłam też papierem skrapowym, ale y, to już jest na tyle sztywne, że spokojnie z tego mogłam robić okładkę, tylko że ja chciałam efekt takiej miękkiej okładki. Ja nie chciałam efektu sztywnego. Widzicie, on jest taki, ten album jest taki cały, y, taki jakby, jakby to powiedzieć, no taki junkie. <laughs> Nie wiem, jak to, jak to powiedzieć po polsku, przepraszam, ale po prostu bardzo dużo tych filmów oglądamy właśnie po angielsku, więc chodzi o to, że on jest taki trochę śmieciowy, no nie wiem, jak to nazwać, żeby tego, żeby to dobrze nazwać. I w każdym razie tutaj widzicie, zobaczcie, połączyłam album tylko y, dziurkami i jakimś tam wstążką i powkładałam właśnie różnego rodzaju kopertę. Tu mamy kopertę, tutaj mamy jakąś kopertę taką kupioną też w sklepie już gotową. E, tutaj znowu jakaś taka kopertka, widzicie, o, zamykana, taka papierowa, ym, też kupiona w zwykłym sklepie i tak dalej, i tak dalej. Więc naprawdę kopert i baz na albumy, materiału, z którego zrobicie album, jest naprawdę wiele. Możecie kombinować sami, yy, tworzyć różnych, nawet są albumy, słuchajcie, z mm, filtrów do kawy, też były bardzo popularne swego czasu. Jeśli jeszcze jesteśmy jeszcze w, w temacie albumów i jakby materiałów, z których korzystamy, pokażę Wam też taki, to jest taki przezroczysty, zobaczcie, ja go mam tak oklejonego, bo on jest taki bardzo e, ładny jeszcze, nie, nie jest porysowany, ma takie zabezpieczenia. To jest taki przezroczysty, plastikowy materiał, y, który używamy czasem właśnie na to, żeby robić jakieś strony takie przezroczyste. On jest dość sztywny. Y, takich materiałów też znajdziecie w sklepach skrapowych. Ja Wam też podlinkuję pod spodem e, sklepy, gdzie możecie tego typu materiały dostać. Są też i cieńsze, i grubsze. Ja ten akurat mam grubszy, bo robiłam z tego po prostu strony konkretne, na które coś naklejałam, ja go normalnie bindowałam, e, ale takie materiały również używamy. Za, y, mamy też w swoich albumach czasem użytą kalkę. Tutaj zobaczcie, tą kalkę używałam w tym albumie. To jest akurat taka kalka błyszcząca. I też kalkę też możecie kupić w sklepach skrapowych, w sklepach y, papierniczych, na internecie, właśnie na Allegro, czy w sklepach naszych sklapowych. Ta kalka jest akurat taka ładna, błyszcząca i ja ją po prostu używałam do tego, żeby zrobić taką przekładkę pomiędzy stronami, żeby mi się strony nie haczyły o siebie, ale ona też jest często używana po prostu dla, no wiecie, żeby, żeby było coś innego. Na niej też są tworzone strony, naklejane zdjęcia, czyli taką kalkę też możecie użyć. Jak i takie kalki, zobaczcie, po prostu już z nadrukiem. Takie kartki z nadrukiem zwykle są w jakichś zestawach papierów. Ten chyba był kupiony nawet, nie wiem czy nie w Action, w jakimś zestawie takim. I te też bardzo fajnie wyglądają, też ich często używamy. Także takie też polecam. W ogóle polecam Wam koment-, ko-, ym, kombinować z materiałami, bo to jest naprawdę bardzo fajna sprawa. E, I za chwilę przejdziemy do materiałów właśnie i do, y, do okładki, tym czym okładamy. Pokażę Wam jeszcze jeden przykład użycia e, tego, tych elementów, o których wspomniałam. To jest album, który mam od mojej skrapciuły e, Agnieszki. I tutaj zobaczcie, użyte są zarówno takie foliowe i teraz popatrzcie, to jest taka bardzo mięciutka, mm, przezroczysta, tak jakby folijka, z której Agnieszka porobiła takie różne shakery. E, To jest znowu wyższa szkoła jazdy, używam do tego różnych sprzętów. Nie wiem, czy ja pokazywałam, nie pokazywałam w, w narzędziach, to się pojawi w następnym odcinku. Takie narzędzie, które się nazywa Fuse Tool, którym robimy właśnie takie zamykane torebki z takich właśnie plastikowych, że tak powiem, nie wiem, okładek. Ale tutaj tak zarówno zobaczycie to, jak i zobaczycie właśnie te, te przeźroczyste mm, kalki. Zobaczcie, o tu jest na przykład taka, z której Aga zrobiła kieszeń. O, tak to wygląda. Ta jest już taka zwykła, to znaczy zwykła, no po prostu jest, nie jest taka błyszcząca jak tamta moja. A tu jest taki, taka, ale naklejona właśnie na papier, chociaż nie, to jest papier, przepraszam Was, tutaj chyba to jest, ta chyba będzie naklejona. No w każdym razie ym, tak mniej więcej wygląda użycie tego typu ym, dodatkowych elementów. Tak, tutaj tak samo macie kieszeń i strona zrobione, zrobiona właśnie z takiego, ym, z takiej przezroczystej kalki. Jeśli chodzi o samą okładkę, jak już mamy ten papier, albo i nie mamy papieru i chcemy skorzystać z innych materiałów, są różne, różniste pomysły, które też od, od, odwołam Was później pod film. Ja tam wrzucę parę linków do koleżanek, które robią różne okładki z różnych materiałów. Ja generalnie powiem szczerze, na moim kanale raczej znajdziecie tylko papier, ewentualnie mm, właśnie jeans, za chwileczkę Wam pokażę taki przykładowy, czy na przykład tapetę. Ale mam też w swoich zbiorach właśnie materiały tego typu. I na przykład możecie oklejać po prostu materiałem, który może być zarówno przyklejony prosto na tekturę, czy na papier i później po tym papierze y, właśnie materiał. Ten materiał dostałam kiedyś od koleżanki z, y, i ja cały czas je trzymam i ja cały czas muszę, y, myślę o nich, żeby je w końcu użyć, ale po prostu wiem, że to będzie wtedy dla mnie użyte, y, a wiecie, no, no my jesteśmy na końcu, ja tworzę wszędzie, a nie tylko dla siebie. W każdym razie to są wszystko materiały, to jest mój pies, przepraszam Was, które używamy różnego rodzaju materiały i do tego macie też ociepliny, bo to jest tak, że jak u, u, używacie materiału, możecie pod materiał włożyć taką ocieplinę, że ta wasza okładka będzie taka mięciutka, jak podusia. Także ja tu akurat dostałam wtedy od mojej Izy cały taki komplet, żebym mogła sobie spokojnie użyć też z ociepliną. Możecie używać różnego rodzaju skór ekologicznych, skajów, derm. Ja nawet nie wiem, co to jest tak dokładnie. Nie znam się nawet na tym za bardzo.
Ale naprawdę tu Was odwołam do moich koleżanek, które używają tego typu e, rzeczy. Ym, e, papiery introligatorskie, y, jakieś minki na przykład, e, washpapy. Tutaj specjalistką z mo-, od moich, z moich koleżanek to jest Joasia Ryba na kanale Co ja narobiłam, ma naprawdę w różne, różniste, e, okrycia tych, e, tych materiałów, e, tymi materiałami swoich albumów, także do Was też ją, do, do niej też Was odeślę, tutaj pod spodem, pod filmem. Także tego typu ekoskóry i inne tego typu rzeczy jak najbardziej też są używane właśnie do okładek. No i oczywiście tapety. E, mówimy o scrapbookingu, czyli o technice, w której używamy rzeczy, jakichś resztek, rzeczy, które są gdzieś tam pozyskane z jakichś odpadów. E, tutaj mam dwie przykładowe tapety. To jest taka tapeta, e, miękka, e, taka kremowa, tutaj jakaś błyszcząca. Em, I z takich, tego typu, e, ja niestety nie mam tych prac, właśnie tak się rozglądam, czy ja gdzieś mam pracę właśnie z tej tapety, ale nie widzę, bo ja no niestety swoje prace zwykle robię dla kogoś, więc, y, takiego typu, mm, możecie używać zarówno na całą okładkę, jak i na przykład na grzbiet. I tutaj właśnie już tam wspomniany Asi, zobaczcie, ma piękną tapetę tutaj na samym grzbiecie. Także taki, e, również możecie używać tylko kawałek, czyli robicie papierową okładkę i do tego używacie na grzbiet na przykład, e, takiej tapety. I tak jak wspominałam, e, rodzajów materiałów, które używamy, jest wiele. Tu na przykład jest mój album, który zrobiłam ze starych jeansów, w sumie to z dwóch par jeansów, bo ta kieszonka to jest z, wycięta z krótkich spodenek, z jasnego jeansu. Natomiast tutaj ta okładka zrobiona jest z jeansu takiego ciemnego, też z jakiegoś, em, i z jakichś innych spodni, o, z takim właśnie jak tutaj kieszonką. To są kieszonki powycinane po prostu z moich starych spodenek. Przerwał mi oczywiście syn. Także tutaj jest kieszonka, e, tak jak mówię, stworzona właśnie z normalnej kieszeni jeansów, więc naprawdę staramy się używać i też jest album z kopert, tylko że z takich jasnych, białych. Także polecam Wam, e, właśnie używać wszystkich takich rzeczy z odzysku. To też było z jakiejś starej torebki. E, no i tak to mniej więcej <laughs> wygląda. Okej, ale co jeśli chcemy zrobić album, ale na przykład jesteśmy bardzo początkującymi osobami, nie mamy jeszcze wprawy w tworzeniu, e, pracy od początku do końca, od A do Z. Chciałybyśmy spróbować, chciałybyśmy zobaczyć, czy chcielibyśmy zobaczyć, czy w ogóle nas to pasjonuje i nie chcielibyśmy tutaj, e, wydawać nie wiadomo ile na wszystkie narzędzia dodatkowe, to wtedy możecie sięgnąć po gotową bazę. I takich gotowych baz mamy na rynku, e, trochę kilka rodzajów. Zacznijmy od takiej bazy, e, zwykłej bazy, to jest baza harmonijkowa. Ona już jest, tak jak tutaj ją widzicie, możecie ją kupić w takiej właśnie formie. Nie ma tutaj, e, żadnej konkretnej sztywnej okładki, jest po prostu harmonijka, która jest tak złożona, że ma od razu o, zamknięcie tego typu. I teraz zobaczcie, znowu, to jest wszystko jakaś trzysetka powiedzmy, już poskładana i ona sama tworzy w sobie okładkę. Tu już nie potrzeba dodatkowych dodatkowych e, usztywnień, bo to jest tego typu album, który tylko zawiążecie i taką, taką bazę, którą macie i ozdobicie, do takiej bazy potrzebujecie tylko papieru e, skrapowego, czyli tylko papieru e, do oklejenia, których jest, do którego za jeszcze za chwileczkę wrócę. Także taką, takich baz możecie kupić naprawdę wiele. Jest, są bazy mniej skomplikowane, bardziej skomplikowane. Możecie je dostać w kilku sklepach. Ja oczywiście podlinkuję Wam pod filmem takie sklepy, w których takie zakupy możecie zrobić. Oczywiście są jedne z, w których ja najczęściej kupuję, ale yy, poszukujcie, bo tego jest naprawdę, naprawdę yy, wiele. Kolejną bazą, o której chcę powiedzieć, to jest baza stworzona przez yy, firmy tworzące tekturki i to są takie bazy właśnie z birmaty czy z tekturki, nie wiem jak to nazwać. To jest baza, jakby pozostałość po tej bazie. To, to była całość, taki aparat. Ja tutaj pokazuję Wam, jak wygląda strona, że tak powiem, przed obróbką, czyli kupujecie takie bazy już gotowe. One mogą być albo nadziurkowane, albo bez dziurek, bo y, możecie sobie sami te albumy jakoś połączyć, na przykład wstążką, czy jak macie już bindownicę, ale to już jest wyższa szkoła jazdy, ale generalnie na początku możecie połączyć właśnie jakimiś sznureczkami, zrobić sobie tutaj po prostu tylko po dwie dziurki i jakimś sznureczkiem, czy takim ringiem okrągłym można sobie to połączyć i to też kupicie w sklepach skrapowych. I tak taka baza może wyglądać, czyli po prostu ją oklejacie, yy, łączycie tylko w jedną całość. Ta akurat baza ma wszystkie te elementy potrzebne do tego, żeby stworzyć taką, tak, taki mm, efekt tego właśnie aparatu, ale baz tego typu też jest bardzo, bardzo dużo. Też Wam podlinkuję parę sklepów, które sprzedają bazy już takie gotowe, do których możecie pracować. No i kolejny typ bazy to są bazy już obite płótnem. Ja przy sobie akurat mam bazę z, ze Scrapcesoriów, scrapcesoria kropka p l. To jest nowa baza, której generalnie wszędzie, znaczy której generalnie nie dostaniecie. Ona, wydaje mi się, że to jest nowość na rynku, za chwileczkę Wam pokażę, na czym to polega. Ale takie bazy w płótnie już proste, od najmniejszych po największe, też dostaniecie już w sklepach. Ja najczęściej kupuję w sklepie Eco Scrapbooking, oni mają tych baz chyba najwięcej, ale Eco Scrapbooking też się pojawia w innych firmach, w innych sklepach. Natomiast ta baza, która wykonana jest przez Zuzę Gułaj właśnie z firmy Scrapcesoria, to jest baza, tak jak zobaczcie, już zamykana, ma już narożniki. I mało tego, ona już jest dla Was przygotowana, żeby ją tylko okleić. Ona ma już wszystkie elementy, o których będę mówić w kolejnym filmie. Na pewno będę pokazywała właśnie tą bazę jako <laughs> przykład, bo tu są właśnie wszystkie te flapki, klapki, o których my mówimy, czyli wszystkie te ruchome elementy w naszych, w naszych albumach, które nadają takiej dynamiki w naszych pracach, ale o tym będę mówić w kolejnym filmie, bo tych rodzajów jest bardzo dużo, ale taką bazę już gotową, którą tylko okleicie, możecie również kupić, także też Wam podlinkuję pod tym filmem. Ale oczywiście w tworzeniu, w scrapbookingu najważniejsze są papiery, którymi te wszystkie bazy, koperty, kartki mniejsze, większe oklejamy. Jeżeli chodzi o papiery do scrapbookingu, to, to jest temat dość szeroki. Ja postaram się troszkę w pigułce o tym wszystkim Wam powiedzieć, bo naprawdę w tej chwili polskich producentów, a również producentów, których mamy, którzy są zachodnimi producentami, a możecie je dostać w Polsce, jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Ja Wam tutaj pokażę tylko część papierów, które, część kolekcji, której posiadam, nie po to, żeby się tu oczywiście <laughs> pochwalić, ale po to, żeby pokazać Wam różne, przeróżne rodzaje i tematykę papierów, które możecie dostać. Przede wszystkim mamy różne rozmiary tych papierów. Najbardziej popularne to są papiery sześć na sześć i dwanaście na dwanaście. sześć na sześć to jest tutaj, to są takie mniejsze papiery i tutaj znowu, jeżeli chodzi o tematykę, to mamy tematykę naprawdę, jakby każdy temat jest się w stanie znaleźć wśród papierów scrapbookingowych. Tutaj mam przykładowo papiery świąteczne. Tutaj mam kolekcję dziecięcą, ja tak sobie muszę to odkładać, bo one są jeszcze niektóre niepoklejone. Tutaj mam kolekcję dziecięcą, to są polskie marki. Tutaj mam kolekcję taką leśną. E, większy rozmiar, tu mamy kolekcję z rozmiaru osiem na osiem. E, tu jest kolekcja jakaś morska, to akurat jest zagraniczny producent. Tutaj mamy kolekcję też zagranicznych producentów w takim rozmiarze cztery na osiem, czyli trzydzieści na piętnaście, trzydzieści centymetrów na piętnaście i znowu różne, różne tematyki, błyszczące papiery, foliowane i naprawdę tego jest masa. Kolejny rozmiar A cztery to też jest zachodnia marka, gdzie znowu e, kolorystyka przeróżna, e, firmy też różne, ale, różne, ale akurat polskie firmy nie tworzą raczej w tym rozmiarze. Tutaj znajdziecie akurat firmy właśnie gdzieś tam zagraniczne. No i papiery dwanaście na dwanaście, czyli papiery, na których głównie tworzymy. Tutaj Wam pokażę kilka takich kolekcji. Mamy kolekcje właśnie takie jak te, czyli jakieś kwiatowe, bardzo kobiece. Mamy kolekcję, nie wiem, mors, w tematyce morskiej, kolekcje dziecięce, kolekcje ślubne, kolekcje takie bardziej, można powiedzieć, w męskie projekty, takie bardziej mm, bliżej nieokreślone, w jakichś ciemniejszych barwach, a także kolekcje basic, to są takie kolekcje, które jakby uzupełniają kolekcję kolorową. Ta akurat Violet Silence pasuje idealnie do tej bazowej kolekcji, która jest taka bardziej zdobna, bardziej kwiecista, a do tego mamy właśnie same takie tła, już takie bardziej stonowane. Także takie basicowe kolekcje też możecie dostać. Oczywiście do kolekcji, ja tutaj pokazuję nie jedną kolekcję z dodatkami, pokazuję Wam różne możliwości, ale chcę Wam pokazać, że do kolekcji też macie mnóstwo dodatków i to są zarówno dodatki takie jak tutaj, czyli jakieś karty, które możecie coś wpisać w tą kartę, czy jakieś takie małe elementy, tagi, o których mówimy, tagi do wycięcia, czy jakieś takie banerki. Mamy napisy po polsku, napisy po angielsku, napisy większe, napisy mniejsze, elementy znowu jakieś do wycięcia, czyli kwiatowe, te, które pasują do danej kolekcji. Tutaj mam znowu jakieś karty. Każda kolekcja zwykle ma dodatki. Tutaj kolekcja Mintaj, gdzie mamy przekrój różnych kolekcji, różnych kart. Pojawiają się również naklejki, tutaj są bardzo fajne, jedne z najnowszych na rynku polskim, z polskich producentów. Właśnie takie chipboardowe, mówimy, naklejki, takie tekturowe, są troszkę takie sztywniejsze. Takie już też na rynku możecie dostać, więc naprawdę tego jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Zachęcam Was bardzo do tego, żeby zaglądać do sklepów, oglądać. One są zwykle podpisane papiery scrapbookingowe, czy papiery scrapbooking, gdzie naprawdę wybór jest przeogromny, także nic, tylko kupować, wybierać tematykę i tworzyć własne prace.
Jestem przekonana, że są jeszcze rzeczy, o których tutaj nie powiedziałam, e, materiały, które możecie użyć, o których tutaj nie powiedziałam. Jednym z takich materiałów jest na przykład okładka z jednej z firm, którą wrzucę Wam też w opisie. To jest tak zwany papier okładkowy, który jest troszkę bardziej wytrzymały i odporny. Ja akurat u siebie go nie mam i nie mogę Wam go pokazać, ale pokażę Wam na zdjęciu i w linku wrzucę Wam, gdzie możecie taki, taki papier okładkowy dostać. Także mam nadzieję, że troszeczkę przybliżyłam Wam temat tych wszystkich papierowo, gramaturowo yy, i okładkowo yy, rzeczy. Tak jak mówię, możecie kupić zarówno bazy już gotowe, je ozdabiać, albo próbować robić swoje. Tutoriali, czyli kursów i, i takich warsztatów darmowych na YouTubie jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Zarówno u mnie na kanale, jak i na innych kanałach takie tutoriale znajdziecie. Także zachęcam Was bardzo do tego, żeby tworzyć, próbować. Być może się odnajdziecie w tej sztuce, bo jest naprawdę fascynująca. Można poznać wspaniałych ludzi i można naprawdę spędzić ze sobą miło czas, albo po prostu spędzić czas w domu, robiąc coś przyjemnego. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę, zapraszam Was na kolejne części i do zobaczenia. Pa!